Ja bym chciał panią zainteresować, tak pod koniec roku, kalendarzami. Nie bierzemy jakiejś kasy do zrzutki.
Dobra, dobra.
Całość idzie na potrzebujące dzieci z Siemianowic Śląskich.
Dobra.
Może pani sobie wybrać kalendarz. Pani wybrała straż pożarną.
Tak jest.
Dobrze, tu ma pani linka.
Dobra.
My byśmy bardzo chcieli, żeby pani w międzyczasie tam kiedyś zrobiła. Proszę panią, chcielibyśmy zainteresować panią naszą akcją taką charytatywną. Nic dzisiaj pani nie płaci, żeby była jasność, żeby od razu pani się nie bała. Mamy takie stowarzyszenie w Siemianowicach, które pomagamy dzieciom. Zostały nam bardzo dużo.
Powiem w pracy, że w razie czego to...
Super. Który pani sobie życzy, niech pani powie.
A może być ten. Jeszcze...
Jednak OSP dzisiaj góruje. <laughs> Proszę bardzo.
Nie, nie wiem, tak jakoś nie. Tak średnio powiem szczerze.
Minuta. Rozpropagujemy kalendarze. Nie bierzemy teraz za to pieniędzy, ale chcielibyśmy, jeżeli pani się zobowiąże. Stronie czy trójdzielny?
Trójdzielny.
Trójdzielny. To jest nasz główny sponsor w ogóle. Tak? Więc pani wybrała naszego głównego sponsora. Proszę bardzo. Proszę panią, do tego dostaje pani naszą naklejkę. Może pani kiedyś tam gdzieś wykorzysta. To jest nasze stowarzyszenie, tu jest też adres. Tak.
Dobrze, fajnie, wszystkiego dobrego w nowym roku życzę.
Dziękujemy pani bardzo. Dziękuję bardzo. Kłaniam się wzajemnie.
Do widzenia.
Do widzenia. Zainteresować na 2 sekundy, a może trochę więcej. Słuchajcie, rozdajemy kalendarze, bo nam zostały z licytacji takich charytatywnych na siemianowickie dzieci. W ogóle chcecie, tak? Chcemy. Super. Bardzo się cieszę. Drodzy Państwo, no to teraz po prostu linkiem można od złotówki, tak, jeżeli pani wpłaci złotówka, będzie super.
Czyli to tak jak na się pomaga albo na.
Jak pani wpłaci 2000, też będzie super.
Może pan.
Super.
Proszę panią, <laughs> prowadzimy taką akcję.
Sportowców lubię. Linki, ale kalendarza nie wezmę.
I już.
Nie potrzebuję. Niech pan da Nie, nie, ja mam dużo, wie pan, z różnych firm, ale niech mi pan da ten link, bo jak Siemianowic na stronę.
Nie, no właśnie to jest taka pamiątka. <laughs> Dobrze. Proszę panią, to jest link. To jest nasze, tak, to jest tam, gdzie można ten przelew zrobić.
Aha, dobrze, dobrze.
To jest nasze. <laughs> Dzięki wielkie.
No, ale taka miła, miła, no, życzę do siego
Dziękujemy pani bardzo. Kłaniam się, do
Dziękujemy bardzo.
roku i wszystkim dzieciom.
siego roku. Dobra.
Ludzi.
Minuty. Rozdajemy kalendarze, które nie poszły nam na licytacjach charytatywnych i po prostu je rozdajemy państwu. Oczywiście no prosimy, że jeżeli by ktoś miał chwilę czasu w domu, ten miesiąc na całym tym. Ten. To jest nasz główny sponsor. Proszę bardzo. Tak. Musimy w czasie. Dobra? Dziękujemy bardzo za poświęcenie czasu. Miłego dnia. Do siego roku. Dzień dobry. Czy możemy panią zająć 2 minuty dokładnie? Ale tylko porozmawiać. Nic od pani teraz nie chcemy. <laughs> Wie pani co?
Dobra. <laughs>
Zajmujemy się taką akcją charytatywną miesiąc, nie? Więc 3 takie różne mamy.
Aha. To ja bym chciała ten z karteczką na jeden miesiąc.
Jejku, niewiarygodne.
<laughs> Okej, super.
Dobrze, oryginalnie zapakowany. Proszę bardzo, to jest dla pani.
A jakieś te dane do...
A, to już wszystko. Dziękujemy pani bardzo.
Okej, fajnie. I wszystkiego dobrego w nowym roku.
Miłego dnia. Dzięki, dzięki, do widzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzień dobry pani. Mogę pani zająć 2 minuty dosłownie. Nic nie będziemy brać od pani, spokojnie.
Dobrze.
Dobrze, proszę panią, mamy taką akcję charytatywną, że zaproponował na przykład, że pani chce gdzieś tam do pracy albo komuś przynajmniej prezentuje, nie?
Aha, okej, dobra. Dobra. Dobra, okej, dobrze. A te linki gdzie?
Więc zawsze to jest, a linki już pani daje. Więc, znaczy nie, mam dużo satysfakcji, nie?
Dobrze.
Więc jest okej, nie?
Okej, dobrze. Super, dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Dziękujemy pani bardzo za zainteresowanie. Do widzenia.
Tak.
Dzień dobry. Mogę wam tylko chwilę zająć 2 minuty i już idziecie dalej, dobra? Słuchajcie, tak? Super, super. Dobra, to jest nasz główny sponsor, więc proszę bardzo państwu. No i do tego jeszcze są gratisy, to nie tak, jak się już ludzie zgodzą, to zostają gratisy, nie żalujemy się, ale jak zrobicie choć symboliczną kwotę, bylibyśmy wdzięczni, dobra? Dzięki wielkie wam bardzo. Będziecie w internecie, no śmiało.
Nie, nie chcę.
O, to pan, dobra? Na sekundę.
To może pana chociaż.
Poczeka pani? Proszę pana.
Ale ze śmieciami.
Nie, spokojnie, no to lusik. Wykadruj tak dobrze, żeby pana dobrze było widać. Niemiecko-polski.
Dobra, weźmiemy ten strażacki. Tak.
Strażacki, proszę bardzo, to jest dla pana. I teraz tak, gratis jest dla pana jeszcze nasza naklejka, skoro pan śledzi, no to kurczę, naklejka jest dla pana.
Super, dziękuję.
Że naprawdę są ludzie, którzy ten...
Dobrze. Super, fajnie, cieszę się, że takie akcje się pojawiają.
Super, dzięki wielkie, trzymaj się.
Wszystkiego dobrego, powodzenia życzę.
Dzień dobry, możemy na chwilkę? Możemy pani zająć 2 minuty? Tylko spokojnie, spokojnie, ale my potrzebujemy gwiazdy internetu. Straty pieniędzy od razu. Można od razu. O, dobrze pan wychwycił, bo kiedyś bym chciał. Wie pan co, prowadzimy taką akcję charytatywną w internecie. Ja jadę, ty pomagasz, ja jadę teraz kalendarz w zamian za jakikolwiek przelew na tą naszą zrzutkę.
No. Musi być przelew.
No musi być, bo to niestety nie mamy pozwolenia na jakieś zbiórki tam publiczne, więc mamy już tam 33 tysiące uzbierane, więc jak płacicie złotówkę, to będzie 31 zł, nie?
Musi być dla oczywiste. No dobra. Super.
Nie, nie, tylko po prostu obietnica. Jak nie zrobicie, trudno.
To będzie nasze sumienie.
Tak.
No w końcu, no w końcu, czekaliśmy na panią. <laughs>
<laughs> To ja wam powiem tak.
No.
Prowadzimy taką akcję charytatywną, ja jadę, ty pomagasz ludziom oficjalnie. Czy życzy sobie pani taki kalendarz?
Oczywiście, dziękuję.
Proszę, proszę, pani sama wyszła do nas.
Dziękuję bardzo.
To teraz tak, pani dostaje też naszą naklejeczkę oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Jakby pani znalazła czas, żeby faktycznie ten przelew zrobić, to to jest ten link do tej zrzutki naszej.
Dobrze.
I tu oczywiście nasze dane, żeby pani nie myślała, że jesteśmy jakimiś złodziejami czy oszustami.
Dobra. <laughs> Jasne.
Bardzo, bardzo dziękujemy pani za zainteresowanie, bo <laughs> pierwsze podejście nie było dobre.
Ja również dziękuję.
<laughs> Wielkie dzięki, naprawdę. Dzięki, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Miłego.